Na kanale, gdzie wróciłam na kanał. Kanał z serii piszecie, jaki macie problem w ćwiczeniu lub w ćwiczeniu zumby lub jesteście w początku w tym i w tym, nie wiecie, jak to robić i, i lub już to robicie, wiecie, jak to robić, to, to ja mówię wam, pomagam wam w tym. To jest taki pierwszy kanał, który to wszystko tłumaczy, jak to wszystko się wykonuje, czym w ogóle to się je. Eee, e, więc <clears throat> na kanale, na kanale, na kanale pojawiła się pewna nowość. Filmy będą się pojawiać w poniedziałek, wtorek, tak i sobota. Eee, w tym ta nowość układ zumby się pojawiać w soboty. Eee, ćwiczenia będą się, się pojawiać w poniedziałki i wtorki. Eee, Piszcie w komentarzu, czy byście chcieli, chcieli, byście, piszcie w komentarzu, komentarzu, czy byście chcieli film z tłumaczenia tarczy zumby w piątki. Um, um, taka zmiana. A taka zmiana. Um, um, więc więcej szczegółów będzie na Facebooku, więc wbijajcie na Facebooka mojego. Um, I niedługo będzie, bo będzie filmik świąteczny, także warto, że warto oglądać ten kanał. Także chciałem być na bieżąco, to dajcie łapkę w górę, subskrypcję i oczywiście dzwoneczek. I piszcie, czy chcecie, i piszcie i, i piszcie w komentarzu i piszcie jakiegoś komentarza i, i tu dajcie jakiegoś komentarza, że mm, dajcie tego komentarza, żebym, żebym wiedziała, że to oglądacie. Yy, Znaczy już mowa o komentarzach, to przy, to mowa o komentarzach, to piszcie, żebyście chcieli to tłumaczenie tańcu zumbę, zumbę w piątki. Także warto oglądać kanał. Warto oglądać kanał, ponieważ będzie niedługo świąteczny filmik. Pozdrawiam. Po, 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 mm, mm, pozdrawiam, do zobaczenia niedługo.